Cześć, tutaj Grzesiek, gospodarstwo La Fuente. Chodzę sobie po sadzie, oglądam drzewka. Tak wygląda drzewko, które miało niedobory wody. Przyrosty są bardzo mizerne. Ono przeżyło zeszły rok, ale bardzo, bardzo słabo. <clears throat> No i tak, tak z większością tych drzew moich tutaj yy, sprawa wygląda. Mhm. Oglądam, jak to wszystko wygląda pod koniec zimy. Ruń pastwiskowa bardzo słabiutka jest. No ale teraz jest wszystko nasiąknięte, bo zimą pada, na szczęście jeszcze. Więc, więc to wszystko na wiosnę odbije. No, słuchajcie, pora podsumowań jest. Tak jak obiecałem, będzie film o podsumowaniu zeszłego sezonu i o planach na ten następny. I to bardzo ciekawych planach. No więc właśnie, właśnie to teraz opowiem wam. <laughs> Więc jeśli chodzi o ten zeszły sezon, no to zdecydowanie był to najgorszy sezon w mojej karierze rolniczej. E, po pierwsze susza, to już był drugi rok takiej ciężkiej suszy, więc te niedobory wody się nałożyły z jednego roku na kolejny i nigdy nie widziałem suszy tak głębokiej i tak długo utrzymującej się. E, no i to nas tutaj dosyć mocno, nas, znaczy mnie, bo ja to jednoosobowo całe to gospodarstwo ogarniam. Mimo że małe, no to jednak jak na mnie jednego jest to bardzo dużo pracy. No i ta susza bardzo mnie mocno yy, styrała. No i dodatkowo moje kłopoty jakieś tam zdrowotne się nałożyły na to. Kłopoty związane no, po prostu z przepracowaniem. No bo zdałem sobie sprawę, mój organizm dał mi jasno do, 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 zrozumienia, że nie, do zrozumienia, że nie jestem w stanie tak ciężko pracować cały czas. W takim napięciu, stresie i po prostu fizycznie tak, tak ciężko. Miałem ogrom podlewania, starałem się ratować te drzewa, które tutaj rosną. Rozwoziłem wózkiem, wiadrami wodę. No to tak się nie da po prostu. Nie da się w ten sposób funkcjonować. Ja na pewno na dłuższą metę nie dam rady w ten sposób, e, w ten sposób działać. E, jeśli chodzi o uprawy, to warzywa generalnie były bardzo słabe, prawie nic nie zebrałem. Siałem dużo na wiosnę, ale tam niewiele z tego zostało. E, pomidory mi się bardzo udały. Pomidory były wspaniałe, no to widzieliście na przykład na kanale u Jonathana Ramseya, którego pozdrawiam serdecznie. Eee, pomidory były świetne. Eee, owce całkiem nieźle się chowały przez ten rok, nie było z nimi problemu i gęsi miałem bardzo ładne. Eee, z broilerami to tak sobie, tak sobie średnio wyszły, a gęsi były świetne. Także to, co mi się udało w ostatnim sezonie, to pomidory i, i, i hodowla gęsi, a reszta słabo. Reszta słabo, no i bardzo dużo musiałem dla owiec kupować siana i słomy paszowej w lato. Musiałem je dokarmiać cały sierpień, dużą część września, no i potem dopiero popasły się trochę na jesieni. No i No i na całą zimę, no bo po prostu tutaj w tej suszy było bardzo, bardzo mało e, paszy na tym moim pastwisku. To takie jest podsumowanie zeszłego, zeszłego roku. E, a plany na ten rok? Najważniejszą e, rzeczą dla mnie i najważniejszą zmianą w tym moim gospodarstwie tutaj e, jest to, że podpisałem pod koniec roku w grudniu umowę o współpracy naukowej e, z Instytutem Upraw i Nawożenia w Puławach, z Jungiem Puławy, a konkretnie z Living Labem Agua Dawida. I jestem już wciągnięty w ten program badawczy. Mam podpisaną umowę i będę brał udział w badaniach na temat tego, jak zbierać wodę w glebie, jak ją retencjonować, jak zatrzymywać, jak wygląda nawodnienie gleby. Będę miał tutaj opomiarowane, oczujnikowane to gospodarstwo, będą czujniki glebowe, będzie stacja meteo w tym roku zainstalowana. Będziemy zbierać dane na temat koncentracji węgla w glebie, na, na temat aktywności mikrobiologicznej gleby, na temat tego, jak, jakie jest właśnie uwodnienie w różnych porach roku. To wszystko będzie zapisywane, dane będą zbierane przez te czujniki, będziemy to opracowywać i będę brał e, udział w tych badaniach. Także to jest taki mój plan, który już, pomysł, który chciałem zacząć realizować trzy lata temu, no ale wtedy nie było takiej możliwości. Teraz te możliwości się pojawiły i nadzwyczaj się cieszę, że będę mógł to robić. No i jestem pełen optymizmu i nadziei na przyszłość. To otwiera też pewne nowe, nowe możliwości przede mną i przed tym moim gospodarstwem. Bardzo bym chciał w tym roku też zainstalować tutaj system nawadniania. Najlepiej tu w tych liniach, które widzimy. O, to jest linia zadrzewień na pastwisku. One idą takimi łukami. Jedna i tutaj następna idzie linia i tam idzie następna. I całe to pole jest podzielone takimi liniami zadrzewień. I teraz w każdej tej linii chciałbym, żeby leżała tutaj linia kroplująca, którą będzie ciurkała woda. I po pierwsze drzewa i krzewy rosnące w liniach zadrzewień będziemy nawadniać, a po drugie to tu jest dosyć dużo przestrzeni w tych liniach, które są, nie są spasane, no bo ogrodzenia <clears throat> zawsze montuję elektryczne na tych kwaterach, a linia jest zawsze poza ogrodzeniem, żeby nie była, żeby nie była zgryzana przez owce. I tam też można uprawiać warzywa. Jeżeli będzie nawodnienie, żyzność będzie pochodziła z tych kwater spasanych, gdzie owce pozostawiają nawóz, a e, A w liniach będę mógł uprawiać również warzywa, na przykład dyniowate. Ale może nie tylko, to jest wszystko jeszcze do przemyślenia. Także być może też się uda w tym roku mm, zainstalować tutaj to nawodnienie. No w każdym razie jakieś pierwsze kroki zostały wykonane i, e, i to uważam jest bardzo fajne. Ja oczywiście będę kontynuował dalej ten kierunek, mm, który sobie założyłem, to znaczy takiego e, niewielkiego gospodarstwa e, agroleśnego, leśno-pastwiskowego. Będę prowadził tutaj regeneratywny wypas kwaterowy. W międzyczasie te linie zadrzewień będą rosły i stwor- będą tworzyć warstwę lasu. To jest taki tutaj układ alejowy. I jak te drzewa podrosną, no to tutaj się powinien taki stworzyć krajobraz właśnie leśno-pastwiskowy. Jest to niewielka bardzo powierzchnia, ale w sam raz nadająca się do tego, żeby ją objąć monitoringiem i na jej podstawie badać i mieć jakieś dane na ten temat, jak taki sposób prowadzenia gospodarki wpływa na glebę, na życie mikrobiologiczne, na koncentrację próchnicy w glebie, na sekwestrację dwutlenku węgla, jakie jest proklimatyczne oddziaływanie takiego, takiego gospodarstwa i w ten sposób prowadzenia gospodarki. No i będę należał po prostu do większego programu, który tego typu, te, tego, te, takie dane zbiera i takie rzeczy bada. Więc, więc tak, o, takie są plany na ten rok. Będę Wam raportował o tym wszystkim. Mamy tutaj sporo planów, prowadzimy cały czas rozmowy z koordynatorem tego całego projektu, także może też zaproszę go do któregoś filmu, żeby, żeby się wypowiedział. Zobaczymy jeszcze. Jakby jestem na samym początku tej współpracy, nie wiem, co ona tak szczegółowo przyniesie, ale o wszystkim będę Wam opowiadał na bieżąco, będę raportował, także śledźcie mnie, na pewno będzie to bardzo ciekawe. No, to tyle na razie. Pierwszy film w tym roku. Ja Wam życzę, żeby ten rok dla Was był bardzo udany i bardzo dobry. I stay tuned, bądźcie na nasłuchu, bo będę, będę nadawał dalej. Trzymajcie się, cześć.